Okrągło tygodni. Padło tutaj 1000 cykli. To jak szybko liczę, to ta bateria nam wystarczy na 20 lat.
Wjeżdżamy za panem. Przez bramę zegarkiem. Otworzyli nam. Nawet jak opóźnioni jesteśmy, ale jednak puścili nas. Manufaktura Łódź. EV Klub Polska. Będziemy bić rekordy. Będzie powyżej 200 elektryków w jednym miejscu. Czuję to. Wjeżdżamy.
Не нервничай, їдь, не знімай.
Super. No i dotarliśmy do celu. Zobaczcie, ile na manufakturze w Łodzi tych elektryków. Zobaczcie, cały parking, wszystko. Fajnie. Nawet elektryczne rowery. Są DPD elektryki. Super, super. Fajnie. Zaczynamy.
Niesamowita kolekcja. Taki komentarz do tego filmiku, że Seły wziął po jednym kluczyku od każdego samochodu, który ma.
A, super. Właśnie. EV Klub Polska. Volkswagen. Nio. Cześć. NRF, EV Repair Garage.
Same elektryki. Driver. X. W Eniro. Taycan. O. Jeszcze na żywo nie widziałem tego Hyundai'a. Tutaj tak podjechał, żeby po prostu nikt nie przeszedł. Opel elektrycznych, ale jak widzicie, Tesla oczywiście dominują.
Dojechaliście? Wszystko gra? Puścili was?
Mój kluczyk w kieszeni mojego.
Bzz.
Było bardzo fajna. Fajna rzecz.
No i jeszcze Teselka wjeżdża.
O kurde, dobra, to jeszcze zaznaczę to miejsce, co to było.
<laughs> Ja bym z tego nie szedł.
Z tyłu! No te boczne.
Ale super.
Ale super sprawa.
Natomiast myślę, że pokłosiem tego, że taka bateria właśnie, nasza bateria, taka gwarancja jest, no to powstał właśnie ten mit, który często można gdzieś tam usłyszeć u sceptyków, że 160 tysięcy, bateria do śmieci, że 8 lat bateria do śmieci. A to nie jest prawdą, bo jeżeli bateria się starzeje normalnie, to tak naprawdę mówi się o tym, że dzisiejsze baterie przy normalnym takim ładowaniu, niepełnych cyklach są w stanie wytrzymać spokojnie około 400 tysięcy kilometrów, około 20-25 lat, bo bateria się starzeje i z tych ilości cykli ładowania i z czasu, po prostu ta chemia się starzeje, więc na pewno nie jest tak, że możemy się obawiać To jest coś, czego nie było na przykład w pierwszych Nissanach Leaf i dlatego jak te samochody przyjeżdżały ze Stanów, gdzie było gorąco, się okazywało, że ta bateria jest mocno zdegradowana.
Baterii.
No tutaj mamy jakby trochę ten problem rozwiązany.
Łącznie mają przejechane 300 tysięcy kilometrów, to jest 4 auta. I te auta są głównie ładowane ze słupka z mocą 7,2 i tam nie zauważyłem żadnej degradacji.
Super.
Żadnej. Natomiast mam też Teslę 2019 roku, Model 3, którą przejeździłem 120 tysięcy kilometrów, ładowałem gdzie popadnie. Nie miałem żadnego myślenia na zasadzie, ach, bo tutaj będę ładował teraz AC, jeszcze zmniejszę moc do 5 amper, Konkretnie natężenie, żeby coś zaoszczędzić i ta Tesla po przejechaniu z tych 120 tysięcy kilometrów ma około 8% degradacji. I tak jak tu koledzy powiedzieli, to tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia, bo kluczem w elektromobilności, nie wiem, czy kogoś to zaskoczy, czy nie, wcale nie jest ten samochód, tylko infrastruktura. Jeżeli wyjedziemy z Polski i wjedziemy na teren Niemiec, czy później dalej tam do Skandynawii, czy do Holandii, po prostu kończy nam się prąd w baterii, pyk, pyk, już jest jakaś ładowarka, ładujemy. Jeżeli my w naszym kraju zmienimy to i poprawimy infrastrukturę, to również odpadnie nam zupełnie problem tego zasięgu. A jeśli chodzi o wymianę baterii, to teraz sobie właśnie skojarzyłem, że znam chyba 3 przypadki. Jest kolega z naszego forum, z naszej grupy, Daniel. On wymieniał baterię, ale on miał wcześniej wypadek, ktoś w niego wjechał i jeździ po Niemczech taki rekordzista, on ma Teslę S, on chyba w ogóle nie wysiada z tego samochodu, bo on już do milion chyba jakiś czas temu miał przebiegu, 1 500 000 chyba już teraz przekracza i on miał 2 razy, z tego co pamiętam, wymienianą baterię na gwarancji producenta. To jest tak z pamięci mówię, a tak to nie słyszałem, żeby komukolwiek trzeba było wymieniać baterię jako awaria.
Tylko trzeba pamiętać, że samochód ma dwie baterie.
No ma 12-woltową jeszcze.
No właśnie.
Ja na przykład miałem problem, faktycznie miałem problem.
Jeżeli byśmy, mówię, 0-100, to powiedzmy tam samochód powinien wytrzymać około 800-900 cykli. Jeżeli to są niepełne, no to mówimy 1200, 1400 i to już nam wzrasta. Także, bo też nie możemy się bać tego ładowania, no pamiętajmy, że za każdym razem tak naprawdę, kiedy samochód rekuperuje, odzyskuje energię, no to on de facto ładuje tą baterię, więc to nie jest tak, że ładowanie baterii odbywa się tylko i wyłącznie wtedy, kiedy on jest po prostu do prądu podpięty.
A rekuperuję to tylko informacja dla ludzi, którzy jeszcze nie jeździli elektrykami, kierowców lub też nie. To jest proces hamowania po prostu. Z hamowania odzyskujemy energię.
Jeszcze taka ważna rzecz, jeżeli mamy na przykład taki długi przejazd, na przykład moją Teslą, która ma już 8 lat, w zależności od warunków oczywiście pogodowych, bo w lecie nie ma jakiegoś problemu, ale w zimie to już muszę trochę bardziej uważać, no to na przykład staram się, żeby mi właśnie nie dochodziło do rekuperacji, bo wtedy odzyskuję ten samochód mniej więcej tylko 60% energii i staram się na przykład robić taki manewr, że pod górkę troszeczkę zmniejszam szybkość, a z górki się rozpędzam. Chodzi o to, żeby ten pułap był ciągle pobierania prądu z baterii, a nie oddawania, bo per saldo zawsze troszeczkę mogę tam o te 5-10 kilometrów zwiększyć zasięg, a na trasie Poznań-Berlin to na przykład już to znaczące.
Zostawianie baterii w takim stanie głębokiego rozładowania, w sensie, że na przykład ten samochód jest po prostu rozładowany i zostaje na, nie wiem, na miesiąc, dwa gdzieś pod płotem i tak dalej. Generalnie na przykład samochody, które wyjeżdżają z fabryki i nie wiadomo ile będą musiały stać gdzieś tam na jakichś placach, to mają mniej więcej między 30 a 60% naładowania baterii, bo to jest takie najbardziej korzystne.
Więc jeżeli do 100% naładujemy, to nic się nie dzieje, bo i tak potem gdzieś jedziemy tym samochodem, ale jeżeli go zostawiamy, no to nie zostawiamy go po prostu rozładowanego, bo to najbardziej wbrew pozorom szkodzi dzisiaj bateriom.
Mhm.
A to ty już jeździsz lepszą bryką, bo ja nie mogę sobie naładować do 100%, ja mogę tak do 80%, ale mogę naładować do 100%, ale muszę natychmiast ruszyć. Już muszę po prostu tą energię zużywać, nie?
Znaczy to też jest tak, że to 100% to jest tyle, co my widzimy na zegarku, no bo teoretycznie jest tak, że...
Tak, to właśnie chciałem dodać, że baterii nigdy się praktycznie nie ładuje do 100%.
Nie, bo...
Tak, to ważna informacja.
Bo ma bufor bezpieczeństwa i można rozładować kompletnie i zepsuć ją de facto, ale nie można jej naładować do 100%.
Mhm.
To tylko, tak jak tu Adam mówi, na wykresie mamy na znaczniku, że jest 100%.
Tak.
O cyklu ładowania jeszcze mówiłeś, Adamie. Możesz powiedzieć, co znaczy cykl ładowania? To jest pełne ładowanie przy...
Z fotowoltaiki i sobie tak siedzimy na przykład w sobotę, tak około południa, świeci piękne słońce, wtedy sobie ładujemy auto i mamy taką fajną myśl, że tak jedziemy zgodnie z naturą.
Ale jesteśmy zieleni.
No to tak, no to jest po prostu fajne, bo to jest fascynujące, że możemy, gdy nam się udało ujarzmić siły natury, to niejako za darmo mielibyśmy energię do całego naszego funkcjonowania.
Zieloni.
I auto elektryczne jakby daje przedsmak tego i jest takim właśnie czymś takim niesamowitym w pewnym stopniu.
Mhm.
No jeżdżąc elektrykiem najbardziej co przeszkadzają to spaliny innych.
Słuchajcie, ja mam jeszcze jedno pytanie, bo przyszło mi teraz do głowy, że czasem zdarza się, że jesteśmy takim powerbankiem, nasz samochód elektryczny jest takim powerbankiem dla kogoś, komu zabrakło energii. To się jeszcze cały czas zdarza. Różne samochody mają takie umiejętności, bo takie umiejętności są rzeczywiście. Pytanie, czy jeśli oddajemy energię z naszego samochodu, bo mamy taką możliwość komuś, kto teraz jej bardzo potrzebuje, żeby dojechać do ładowarki, to czy to wpływa na degradację naszej baterii, czy nie?
No bateria się tak czy tak z niej korzystamy, tak? No bo po prostu jeżdżąc ta energia jest pobierana, więc jeżeli to jest, też jest tak, że producent, jeżeli już udostępnia taką możliwość, no to ona jest po prostu w określonych parametrach. Owszem, jeżeli byśmy...
Tam jest bardzo mała moc, 3,7 to jest z tego co wiem.
Tak, to jest mała moc. No jeżeli byśmy traktowali ten samochód jako powerbank, że nie wiem, tankujemy się, przyjeżdżamy do domu, on znowu wyparowuje do zera, to też jakby bardziej chodzi o to, że nabija nam się więcej tych cykli ładowania, ale to nie jest tak, że ta bateria się zużyje, no bo to jest 3 kW, no to dużo więcej mocy pobiera ta bateria w momencie, kiedy na przykład gwałtownie przyspiesza samochód. Także tutaj to raczej bym się nie obawiał, no bo po prostu już jeżeli producent w ogóle coś takiego udostępnia, no to jest to zabezpieczone przed tym, żeby to nie zniszczyło w jakiś sposób baterii.
Było tygodni.
Super.
Padło tutaj 1000 cykli. To jak szybko liczę, to ta bateria nam wystarczy na 20 lat. I my się tu nie mamy się w ogóle czym w tej chwili przejmować. No, awaria może być. Tutaj też warto wspomnieć, że niekoniecznie trzeba baterię wymieniać, bo jeżeli nawet nam się zdarzy awaria, już nawet w Polsce mamy tutaj Firmy, która jest firma EV Repair, EV Garage, oni są w stanie naprawić baterię, gdzie czasami wystarczy wymienić jedno ogniwo.
Właśnie. Reaper. Bartek był naszym gościem.
I tu zupełnie odpada nam wtedy problem tego mitycznego, bo takie hasło jest, że to trzeba za chwilę wyrzucić na śmietnik, to się do niczego nie nadaje. To też sobie pozwolę, jak jeszcze jestem przy powiedzieć, że nawet jeżeli bateria już nie służy dobrze temu autu, bo mamy małą już pojemność i tak dalej, to wówczas można tą baterię wykorzystać jeszcze do na przykład zasilania latarni elektrycznych. Stadion chyba Ajaxu Amsterdam ma cały taki backup energetyczny zrobiony na bazie chyba Leafów i e-tronów. Więc to nie jest tak, że jeżeli już się do auta bateria nie nadaje, to już trzeba ją wyrzucić.
Czyli to nie produkujemy elektrośmieci, jak się zwykło mawiać, tak samo jak mówi się o tym, że płoną, elektryki głównie płoną.
Tak. No, jeszcze magazyny energii to też jest coś, o co rozwijamy infrastrukturę. Tu bym chciał wspomnieć taką sytuację, chyba w zeszłym roku albo na początku tego, ktoś rozbił Audi e-trona i pierwszy telefon, jaki był, to był od kogoś, kto chciał kupić baterię z tego samochodu. Także to nie do końca jest tak, że jest się czym przejmować.
No właśnie, baterie mogą mieć drugie życie, z każdego właściwie samochodu baterie mogą mieć drugie życie i nie ma się sensu stresować. Ja tak myślę, że to pytanie, które pojawiło się w temacie naszej dyskusji, po ilu latach trzeba wymienić baterie w samochodach elektrycznych, jest mocno zaczepne. Tak samo jak wcześniejszy panel o tym, że elektryki płoną. Jeszcze bym chciała wrócić do jednej rzeczy, o której mówiłeś, Adamie. Mówiłeś o tym, że dla baterii najgorszym problemem jest temperatura. Czy to dotyczy też podgrzewania baterii przed dojazdem na stację ładowania?
Znaczy podgrzewanie baterii jest przede wszystkim potrzebne po to i niestety mimo już jakby lat, kiedy te samochody są, nie wszystkie jeszcze to potrafią oferować, że po prostu bateria ma pewne okno temperaturowe, to jest najczęściej między 15 a 35 stopni, w którym można ją najefektywniej i najszybciej ładować. I dlatego też jest tak, że czasem jeżeli podjedziemy zimą na stację ładowania, ta bateria jest zimna, ona nie ładuje się z pełną prędkością, ale właśnie to jest też po to, żeby ładować ją z niższą prędkością, bo ta chemia jest po prostu gęstsza wtedy przy niższej temperaturze i żeby nie dochodziło do uszkodzenia, do przyspieszonej degradacji baterii. Więc właśnie też to podgrzewanie, ono jest po to, żebyśmy mogli się szybciej naładować, żeby bateria miała taką temperaturę, żeby mogła w najmocniejszym zakresie przyjąć. No bo też generalnie mamy podgrzewanie, ale też samochód chłodzi tą baterię w czasie na przykład szybkiego ładowania, żeby znowu w drugą stronę, żeby ona nie przegrzała się, no bo tak jak mówię, to jest jeszcze gorsze niż to, jak jest, nazwijmy to, za zimno.
Takie pytanie przychodzi mi do głowy, bo przecież samochody elektryczne są pełne, są też hybrydy. A jaka jest różnica pomiędzy tą baterią w samochodzie elektrycznym a baterią hybrydową, wiecie?
Zlot i po zlocie. Uciekamy. Dzięki wszystkim, do zobaczenia za rok. Cześć. Ochrona znowu nas wypuszcza, także jest dobrze.